Oto co aloes robi w Twoim ciele. Czy kiedykolwiek myślałeś o niesamowitych właściwościach zdrowotnych aloesu? Czy wiesz, że roślina nie ogranicza się tylko do stosowania miejscowego? Ta lecznicza roślina, znana Egipcjanom jako roślina nieśmiertelności, a rdzennym Amerykanom jako różdżka niebios, ma mnóstwo oszałamiających właściwości leczniczych, których nie chciałbyś przegapić. Istnieje duża szansa, że masz już roślinę aloe vera, która przydaje się w małych sytuacjach awaryjnych, takich jak skaleczenia, oparzenia i tym podobne, ale roślina ta może znacznie więcej. Po spożyciu może również wyleczyć cię od środka. Jak myślisz, dlaczego Egipcjanie nazywali ją rośliną nieśmiertelności? Aloes zawiera ponad 200 biologicznie aktywnych, naturalnie występujących składników, w tym aminokwasy, witaminy, polisacharydy, enzymy i minerały, które wspomagają wchłanianie składników odżywczych. Co więcej, lecznicza roślina ma również właściwości przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne i przeciwgrzybicze, które pomagają układowi odpornościowemu pozbyć się toksyn i szkodliwych patogenów. To nie wszystko. Aloe vera wciąż ma wiele do zaoferowania dla Twojego zdrowia. Sprawdźmy to. Enzymy. Pierwszą rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę, jest to, że ta roślina nieśmiertelności zawiera niezbędne enzymy, w tym lipazę i amylazę. Oba wspomagają trawienie, rozkładają cząsteczki tłuszczu i cukru. Co więcej, konkretna cząsteczka znana jako bradykinaza może również zmniejszać stan zapalny. Witaminy i minerały. Warto również zaznaczyć, że aloes zawiera witaminę B12, która jest niezbędna do produkcji czerwonych krwinek. Co więcej, spożywanie aloesu może ułatwić organizmowi wchłanianie witaminy B12 i jej wykorzystanie. Pomoże to rozwiązać problem niedoboru. Oprócz witaminy B12 aloes zawiera również witaminy A, C, E, B1, B2, B3 i B6. Jest również dobrym źródłem kwasu foliowego i choliny. Cholina jest niezbędna do prawidłowego rozwoju mózgu, funkcji wątroby, ruchu mięśni i nie tylko. Aloe vera jest również pełen minerałów, które są niezbędne dla naszego ogólnego zdrowia i dobrego samopoczucia.
Ta lecznicza roślina zawiera magnez, wapń, potas, chrom, selen, sód, miedź, żelazo i mangan. Te minerały współpracują ze sobą, aby utrzymać metabolizm w doskonałym stanie. Aminokwasy. Czy wiesz, że aloes zawiera dużą ilość niezbędnych aminokwasów potrzebnych ludzkiemu organizmowi? Zawiera 20 z 22 niezbędnych aminokwasów, których organizm potrzebuje do prawidłowego funkcjonowania. To nie wszystko. Roślina zawiera również kwas salicylowy, który pomaga pozbyć się bakterii i stanów zapalnych. Jakie są inne zastosowania aloesu? Aloes działa jako niesamowity środek do oczyszczania ciała. Może wypłukać toksyczną materię z nerek, pęcherza moczowego, żołądka, wątroby, śledziony i okrężnicy. Warto również podkreślić, że aloes może zapewnić skuteczną ulgę w bardziej bezpośrednich problemach zdrowotnych, takich jak rozstrój żołądka, niestrawność, wrzody i zapalenie jelit. Roślina łagodzi również stany zapalne stawów, więc z pewnością świetnie sprawdzi się u osób z zapaleniem stawów. Aloe vera może również zapewnić bardzo potrzebną ulgę w przypadku owrzodzeń jamy ustnej. Jak spożywać aloes? Na początek możesz spożywać aloes bezpośrednio z rośliny lub kupować sok z aloesu w sklepach ze zdrową żywnością. Jest to w rzeczywistości najłatwiejsza i najbardziej smaczna opcja. Dobrą rzeczą jest to, że możesz mieszać sok z aloesu z tym, co łaskocze Twoją wyobraźnię. Z pewnością zadziała świetnie w Twoich sokach lub koktajlach. Możesz również pić go od razu. Tylko upewnij się, że dostajesz czysty sok lub żel z aloesu. Dobre są zrobione z całego liścia lub wewnętrznego fileta. Daj nam znać w komentarzu, jak często pijesz sok z aloesu. No i jeśli spodobał Ci się film, nie zapomnij o łapce w górę, subskrypcji oraz dzwoneczku.